Zostało nas... mało. Spotkanie drugiego człowieka pośród tego pustkowia to trochę jak święto. Jeśli ma się ku temu okazję, aż głupio nie pogadać z czymś, co żyje i nie chce cię zabić. Jest mnóstwo tematów do rozmowy z przyjacielem, z nieznajomym trochę mniej, a teraz rzadko komu ufa się przy pierwszym kontakcie. Mimo to, jeśli spotkasz się z drugim człowiekiem, a choć trochę nie lubisz samotności, gęba wyschnie ci od gadania, a uszy zwiędną od słuchania. Trzeba o czymś mówić. Najlepiej o czymś ciekawym. Nieważne, czy to prawda, czy wyssane z palca brednie. Ciekawej opowieści słucha się zawsze z przyjemnością. Może ciężko ci w to uwierzyć, ale w zasranych Stanach są tacy, co z paplania się utrzymują. Jak to możliwe? Razem ze mną przyjrzyj się legendom neuroshimowskiego świata. Zapraszam. Zanim przejdziemy do omawiania samych legend, zastanówmy się, jaką funkcję pełnią na sesji. Pierwszym i oczywistym zastosowaniem legend jest ubogacanie tła fabularnego gry. Im więcej ich słyszymy i im lepsze są, tym łatwiej nam odnieść wrażenie, że zanurzamy się w żyjącym, różnorodnym świecie. Rzeczywiście tak jest, ale to nie jedyny sposób, w jaki legendy mogą się nam przydać. Mogą bowiem nieść ze sobą użyteczne informacje. Zależnie od widzimisię mistrza gry, każda legenda może mieć w sobie trochę więcej albo trochę mniej prawdy. Usłyszenie strasznej historii o jakimś miejscu może sprawić, że zrezygnujecie z odwiedzania go, a tym samym unikniecie realnego, śmiertelnego niebezpieczeństwa. Innym razem będziecie na tyle hardzi, żeby iść mimo przerażających opowieści. Wtedy możecie obłowić się na tych wszystkich gamblach, które tylko leżą i czekają na śmiałków w swoich przeklętych, nawiedzonych miejscach. Legendy nie muszą być jednak surrealistyczne i mogą odwoływać się do jak najbardziej realnych strachów. Groźby spotkania maszyn Molocha, mutantów, zmutowanych bestii, czy po prostu wyjątkowo złych ludzi. Chęć zweryfikowania prawdziwości danej legendy może być świetnym zapalnikiem dla przygody. Bywa, że drużyna, usłyszawszy coś ciekawego, zmienia swoje plany. Na chwilę porzuca swój główny cel. Jako sandboxowy mistrz gry po prostu to uwielbiam. Bo gdy gracze zajmują się czymś mniej istotnym, świat wokół nich wciąż żyje, a ich największe problemy wciąż się pogłębiają. No ale przecież dokładnie takie jest życie, a już zwłaszcza to postapokaliptyczne. Nic nie stoi na przeszkodzie, by kroczenie ścieżką legendy stanowiło główny wątek przygody. Może być też tak, że drużyna nie bawi się w pogromców mitów. Wierzy w legendę i ucieka przed nią lub chce ją zwalczyć. Być może nie są w tym tacy naiwni i to wszystko prawda. Dobry mistrz gry nigdy nie zdradzi przed końcem. Legendy to tak wiele materiału do zabawy, że robi mi się ciepło na samą myśl. Mam nadzieję, że po tym odcinku będziecie mieli podobnie. Na potrzeby tego odcinka każda puszczona w obieg niepewna informacja to legenda.
Ale legenda legendzie nierówna. Jeśli legenda dotyczy czegoś małego, niezbyt istotnego w skali kontynentu czy regionu, można ją spokojnie nazwać plotką. Te powinny się pojawiać na sesji mniej więcej tak samo często, jak spotykani przez drużynę rozmowni bohaterowie niezależni. W tym świecie bardzo łatwo pieprzyć trzy po trzy, zwłaszcza gdy się coś przed chwilą usłyszało i po prostu rozwala cię, chcesz się tym podzielić. A jednocześnie, tak jak wcześniej powiedziałem, ludzie obok innych ludzi raczej trzymają uszy otwarte. A nuż cię ominie coś ciekawego i będzie kapa. Stąd też łatwo o powstawanie różnych sekt i kultów, bo ludzie często nie zamykają uszu nawet na największe głupoty, ale to jest temat na zupełnie inny odcinek. W każdym razie plotki to wszystkie te niepewne informacje, które usłyszało jeszcze niewiele osób i które nie zdążyły urosnąć do niebotycznych rozmiarów. Może kilka przykładów? A bardzo proszę.
Podobno w tej fabryce straszy.
<laughs> Słyszałeś, że pani Camembert jest kochanką prezydenta? Na ten rodzaj szczurów najlepiej działa sól. Słyszałem, że jeśli wystrzelisz w tym miejscu, ściągniesz na siebie gniew Artemityny. Woda z tej studni leczy choroby.
Te bestie to ino srebrnymi kulami można udziabać.
Jeśli wejdziesz tam tuż przed świtem, gdy jest najciemniej, ujrzysz całe stosy świecących gambli.
Panie, daj mi spokój, w tamtym wypizdowie czczono atomowny wybuch.
Nie wiesz, ile z tych plotek było kompletnym byczym gównem, ile po prostu troszkę mijało się z prawdą, a które stanowiły fakt. I o to właśnie chodzi. Uznasz to za nonsens? Zignorujesz całkowicie lub pójdziesz to sprawdzić. Mistrzu gry, używaj plotek gęsto, często i porządnie. Zadbaj o dobrą równowagę między tymi, które mówią prawdę, a tymi, które są po prostu sposobem na zmarnowanie czasu. Graczu, dla ciebie mam zupełnie inną radę. Zapamiętuj, co mówią ludzie, analizuj informacje i zagłębiaj się w plotki. Po pierwsze, w ten sposób masz szansę coś zyskać, a po drugie będziesz o wiele mocniej doceniał każdą głupotę wylewającą się z ust B N A. Większą legendę można nazwać właśnie legendą albo nawet mitem. trzydzieści lat apokalipsy zdążyło zrodzić naprawdę wiele potężnych i popularnych historii. To nie są banialuki na jedno zdanie czy dwa. To zwykle materiał na cały klimatyczny wieczór przy ogniu. Czasem nawet na kilka dni opowieści. W przeciwieństwie do plotek, na moich sesjach każda z tych legend ma swoją sławę, wyrażaną w wartościach od jeden do dwudziestu. Gdy w kampanii po raz pierwszy pojawia się wzmianka o niej, każdy gracz wykonuje losowy rzut K dwadzieścia. Jak interpretuje ten rzut? Jeśli gracz wyrzuci jeden albo dwa, oznacza to, że jego postać świetnie zna tę legendę. Właściwie mogłaby ją sama opowiedzieć. Jeśli trafi po prostu w zakres sławy danej legendy, oznacza to, że bohater słyszał o niej. Rzut na styk oznacza, że tylko coś tam obiło mu się o uszy. Jeśli zaś nie trafi w ogóle, bohater nigdy nie słyszał o tej legendzie, ale chętnie wysłucha opowieści i być może nawet za to zapłaci.
Przy dwudziestce można uznać, że historia wydaje się dla niego wyjątkowo fascynująca i być może będzie chciał nawet za nią zapłacić podwójnie. Mimo że każda z wielkich legend ma swój pierwotny rdzeń, może się znacznie różnić w zależności od regionu, w którym jest opowiadana. W jednym miejscu legendarny łowca nagród będzie po prostu zwykłym pasterzem, który szuka zemsty na zabójcach swojej żony. A w innym będzie zesłanym prosto z niebios aniołem zemsty z ognistym mieczem i laserową pukawką. Jest tak, ponieważ każda legenda jest obudowana całą masą plotek. Zwykle jej rdzeń pozostaje rozpoznawalny, ale szczegóły mogą być bardzo, ale to bardzo różne. Poznawanie kolejnych wersji legend to jedna z dróg pozwalająca dowiedzieć się, o co właściwie z nią chodzi. Czy to po prostu kolejna historyjka, którą straszy się dzieci i kontroluje dorosłych? Czy może jest w tym trochę użytecznej prawdy? Jak widzisz, legenda na sesji nie jest jak plotka, to znacznie większa i potężniejsza rzecz, znana w mniejszym lub większym stopniu w całych zasranych Stanach. Porządne legendy mogą doprowadzić do organizowania wypraw ekspedycyjnych, dodatkowego zbrojenia się konkretnych okolic, pustoszenia całych regionów. Mogą dawać początek kultom, sektom i innym organizacjom. Graczu, ważna uwaga do ciebie. Pamiętaj, że twój bohater przeżył w tym przepełnionym legendami świecie całe swoje życie lub dużą jego część. I teraz jest bardzo naiwny. O wiele bardziej naiwny niż przeciętny przedstawiciel naszego społeczeństwa. A przeciętny przedstawiciel naszego społeczeństwa jest zarąbiście naiwny. Dla twojego bohatera ciekawa historyjka to nie byle bajka. Nigdy nie może być pewien, czy przypadkiem nie usłyszał właśnie prawdy objawionej. Będzie mu jednak o wiele łatwiej oprzeć się kalumniom, jeśli będzie miał dużo sprytu, wiedzy w temacie, albo po prostu będzie bardzo dobrze postrzegał emocje. Wtedy przynajmniej nie da sobie wcisnąć surowego kitu. Nawet krótka, ale wciągająca plotka stanowi gambel. Dobrze opowiedziana bójda może dać Ci posiłek w knajpie, zapewnić wejściówkę do klubu lub przejście przez granice regionu. Może też wykupić Ci wolność, gdy schwytają Cię chciwi gangerzy, lub odwlec moment Twojej egzekucji, gdy jesteś przesłuchiwany. Ale to tylko kilka z ich zastosowań. Teraz omówimy niektóre z nich w mechaniczno-fabularnym świetle. Ważna uwaga! Wszystkie zasady, które prezentuję od tej pory, są moimi autorskimi, dodatkowymi zasadami. Moja ekipa się z nimi dobrze bawiła, więc być może twoja również będzie. Reguły te w żaden sposób nie kolidują z mechaniką oficjalną. Nie znajdziecie ich jednak w dotychczasowych oficjalnych podręcznikach, za to usłyszycie je na moich sesjach. Sprawdzą się one przede wszystkim w tych ekipach, gdzie uwielbia się dostrzeganie głębi świata, odkrywanie psychiki bohaterów i mnóstwo soczystego roleplayu. Serdecznie zapraszam do wykorzystywania ich na swoich sesjach i opowiadania, jak zadziałały u Was. A teraz do rzeczy. Jeśli bohater gracza chciałby sprzedać swoją historyjkę na przykład właścicielowi baru i coś w zamian zyskać, Można to fajnie załatwić mechanicznie. Gdy bohater wie, że to, o czym mówi, to prawda, można zastosować otwarty test perswazji. W innym wypadku należy posłużyć się umiejętnością blef. Uzyskane w tym teście punkty sukcesu to wartość w gamblach, jaką reprezentuje sobą dana plotka. Jeśli to tylko jednozdaniowa bzdura, górny limit to trzy gamble. Jeśli to cały stek bzdur wypełniający wieczór, mistrz gry może podbić limit nawet do dziesięciu gambli. Utrudnienia do tego testu mogą wynikać przede wszystkim ze znajomości legendy. Gdy bohater nie do końca wie, o czym mówi, dodaj mu dziesięć procent utrudnienia, jeśli brakuje mu po prostu kilku szczegółów, lub trzydzieści procent utrudnienia, jeśli brakuje mu kluczowych informacji. Jeśli zmyśla tak bardzo, że co drugą rzecz musi improwizować, należy mu się może nawet sześćdziesiąt procent utrudnienia. Gdy zaś słuchacz sceptycznie podchodzi do historii, bo na przykład wjeżdża mu ona na pogląd na świat, dodaj trzydzieści do sześćdziesięciu procent, zależnie od skali zgrzytu. Jeśli zaś dana postać po prostu niechętnie płaci za historyjki, dodaj od razu sześćdziesiąt procent. Jak widać, w ten sposób u sceptycznego i chytrego barmana nie dostaniesz za dużo, no ale przecież nie każdy przedsiębiorca zasranych Stanów ma kołek od dupy po gardło. Potencjalne ułatwienia to na przykład pijana publika. Dałbym dziesięć procent ułatwienia, jeśli słuchacz jest po jednym piwku, lub trzydzieści procent ułatwienia, jeśli jest już naprawdę dobrze zrobiony, ale wciąż komunikuje. Ułatwić sprawę może również wielka naiwność. Mistrz gry może ci spokojnie przydzielić trzydzieści procent ułatwienia, jeśli opowiadasz legendę dziecku, lub dziesięć procent, jeśli opowiadasz naiwnemu dorosłemu, na przykład dowolnemu człowiekowi z Salt Lake City albo Vegas. Barmana czy dowolnego innego gościa sprzed chwili nie za bardzo obchodziła prawdziwość twojego wywodu. Czy to coś było autentyczne, było naprawdę mało istotne. Ważne było, jak to opowiedziałeś. Jeżeli dobrze to opowiedziałeś, to lepiej się przy tym bawił i więcej zapłacił. Będzie powtarzał plotkę i pewnie też na tym zarobi, więc jakość twojej opowieści przekłada się później na jego zarobek. Ty też sam wiedziałeś, że nie obchodzi cię jego przekonanie czy zafascynowanie, po prostu chciałeś coś ugrać. A co jeśli chcesz sprawić, by ktoś rzeczywiście uwierzył w twoją historię? Tutaj zastosujesz ten sam test z tymi samymi utrudnieniami. Mistrz gry za to sam siebie zapyta, czy bohater niezależny będzie chciał spróbować podważyć twoją opowieść. Lub jeśli to B N będzie chciał zmanipulować gracza, to gracz się nad tym zastanowi. Jeśli postać po prostu nastawiła się na słuchanie i chętnie przyjmie do głowy trochę nowego śmiecia, wszystko zależy od powodzenia w teście opowiadającego bohatera. Wtedy, jeśli chodzi tylko i wyłącznie o przekonanie drugiej osoby, wystarczy zwykły test, nie musi być otwarty. Jeśli jednak bohater słuchający jest z jakiegokolwiek powodu sceptyczny, Będziemy mieli do czynienia z testem przeciwstawnym. Jeśli nie wiesz, jak wykonywać takie testy, polecam Ci mój film o mechanice podstawowej. W prawym górnym rogu powinna teraz wyjechać karta. Wracając, wykonujemy test przeciwstawny. Opowiadający wykona więc otwarty test perswazji czy blefu, a słuchający otwarty test postrzegania emocji lub wiedzy w temacie, który porusza dana historyjka. Postrzeganie emocji oprzemy na charakterze lub percepcji, a wiedzę na sprycie. Wygrana opowiadającego sprawi, że słuchacz uwierzy w historię i będzie ją przekazywał dalej. Jeśli wygra słuchający, plotka będzie dla niego po prostu kolejną bzdurą. Ktoś teraz mógłby się słusznie zastanawiać, czy aby przypadkiem plotka, w którą ktoś prawdziwie uwierzy, nie powinna być więcej warta? Ano powinna. Jeśli zdecydujesz się na sprzedawanie informacji tak, by słuchający w nią uwierzył, jej wartość w gamblach wzrośnie dwukrotnie. Jeśli więc w przeciwstawnym teście osiągniesz dziesięć punktów przewagi, za historyjkę zainkasujesz nawet dwadzieścia gambli. Dobry interes? Też tak uważam. Nadal myślisz, że nie da się być bardem w postapo? Nic bardziej mylnego. Domyślasz się już pewnie, że po zasranych Stanach pełno się kręci takich, co utrzymują się z pieprzenia. Ale nie z takiego pieprzenia, z pieprzenia ustami. Pamiętaj jednak, że test robi się tutaj wyjątkowo trudny. Nie dość, że masz szansę otrzymać te wszystkie potencjalne utrudnienia, o których mówiłem przed chwilą, to jeszcze testujesz przeciwstawnie. Czasami o wiele trudniej uzyskać punkty przewagi od punktów sukcesu. No chyba że widzisz, że masz do czynienia z naiwniakiem. Wtedy może być nawet łatwiej, bo jeśli ty uzyskasz zero punktów sukcesu, a gość dziesięć punktów porażki, to masz w ten sposób dziesięć punktów przewagi. Teraz już pewnie wiesz, dlaczego najłatwiej kontroluje się głupich ludzi i dlaczego sekciarze są tacy bogaci. Dobra, dobra, zarabianie na historyjkach to mimo wszystko zawsze jakieś ryzyko. No ale nawet nieważne, którą z opcji wybierzesz, przecież wszyscy kochamy hazard. Tylko co to za hazard, gdy nie możesz nic stracić? Ano właśnie możesz. Możesz stracić wiarygodność i możesz też zyskać złą sławę. Wystarczy, że raz w danym barze przesadzisz z kreatywnością, a później już nikt w całej mieścinie nie będzie chciał cię słuchać. I to w żadnej sprawie, nie tylko zarobkowej. Uznają cię po prostu za jeden wielki chodzący przekręt. Dobry postapokaliptyczny bard nie przesadza z ryzykiem, kiedy nie może sobie na to pozwolić. Dobra, a co jeśli chcesz zrobić prawdziwy show? Do historyjki dodasz jakiś wygrzebany spod sterty gruzów przedwojenny film grozy, który nazwiesz autentycznym dokumentem. Zagrasz światłem i muzyką. Podświetlisz sobie twarz latarką, gdy w historii potwór wyskoczy ze śmietnika. Wszystkie takie i podobne zabiegi mogą dać Ci dodatkowe ułatwienia do testu, a więc ułatwić zdobywanie punktów sukcesu, co przełoży się na większą wartość historii. Pamiętasz o limicie trzech lub dziesięciu gambli, o którym wspomniałem wcześniej? Rośnie on oczywiście do sześciu lub dwudziestu, kiedy starasz się, żeby słuchacz uwierzył w historię. Ale ja tutaj nie o tym. To limit nie na historię, tylko na słuchacza. Jeśli chcesz naprawdę zarabiać na opowieściach, znajdź sobie zawsze odpowiednio dużą publikę. W takich sytuacjach mistrz gry powinien przydzielić ci utrudnienie za wielkość publiki. Za każdą dodatkową osobę, którą chcesz oczarować, doda pięć procent utrudnienia. A, no i żeby nie było przesady, można uznać, że jeden poranek czy wieczór w karczmie to czas wystarczający na opowiedzenie jednej dużej historii lub trzech małych. Jeśli w danym miejscu opowiesz jakąś historię, to nie opowiesz jej kolejnej osobie z tego samego miejsca, tego samego wieczora. Możesz być pewien, że w tym świecie każda ciekawa historyjka, którą przekażesz, rozniesie się po okolicy jak pożar w suchym lesie. Jeśli więc opowiedziałeś coś w barze, możesz uznać, że w tej okolicy ta historyjka jest już zużyta. Nie podejdziesz do trzech osób z rzędu i nie opowiesz im tego samego. Bywa, że legenda nie zapewnia jedynie garści niepewnych informacji, ale rzeczywiście oddziałuje na psychikę słuchaczy. Robi to jednak tylko wtedy, gdy postać uwierzy w historię na przedstawionych wcześniej zasadach. Niezależnie od tego, czy postać zdecydowała się w nią uwierzyć, czy była sceptyczna, ale dała się przekonać. Pod tym względem legendy możemy podzielić na przynajmniej trzy rodzaje. Rozrywkowe, straszne i inspirujące. Uwierzenie w rozrywkową opowieść da ci dobry humor. Pozwoli ci łatwiej oprzeć się kuszeniu ze strony tornado, jeśli masz jakieś przy sobie lub jest możliwość kupienia go. Pomoże ci także w walce z innymi nałogami. Dzięki dobremu humorowi będzie ci również łatwiej pozostać na obranej drodze mimo przeciwności. Za każdy punkt przewagi opowiadającego twoje testy niezłomności i morale zrobią się o pięć procent łatwiejsze na całą dobę. Na karcie postaci napisz na przykład pogoda ducha dwadzieścia procent. Uwierzenie w straszną historyjkę wzbudzi w tobie niepokój. Zwykle będziesz próbował się przed nimi oprzeć, ale niekoniecznie. Straszne historyjki sprawią, że za każdy punkt przewagi opowiadającego twoje testy morale i niezłomności zrobią się o pięć procent trudniejsze na całą dobę. Tyle będziesz potrzebował, żeby ochłonąć. Na karcie zapisz na przykład niepokój piętnaście procent. Legendy inspirujące mogą dać ci prawdziwego kopa do dokonania wielkich czynów. Jeśli w taką uwierzysz, za każdy punkt przewagi opowiadającego otrzymasz pięć procent ułatwienia do dowolnego testu. Inspiracja działa jak zasób. Sam zdecydujesz się, kiedy wykorzystać inspirację i jak dużo zużyć jej na dany test. Jak widzisz, to prawdziwie potężny zasób, ale wciąż zasób. W przeciwieństwie do pogody ducha czy niepokoju, gdy zadziała, ubywa go. Jeśli nie wykorzystasz go całego, znika po jednej dobie od jego uzyskania. Na karcie zapisz na przykład inspiracja dwadzieścia procent. Jeśli mamy do czynienia z krótszą historyjką, taką jakich odtrąbisz trzy w jeden wieczór, maksymalny modyfikator do uzyskania to dziesięć Jeśli zaś jej słuchanie zajmie cały wieczór, nie nakładam ograniczenia. Jest jeszcze jedna uwaga, efekty się nie nakładają, ale potężniejsze zastępują te słabsze. Dodatkowo nie można być jednocześnie zaniepokojonym i pogodnym, te efekty znoszą się wzajemnie, a przewaga jednego z nich zostaje na karcie postaci w postaci nadwyżki. Plotki i legendy to potężne narzędzie dla mistrza gry służące za budulec świata i zapalnik niezliczonych przygód. Są również ważne dla graczy jako źródło informacji i ewentualnego zysku. Jeśli chcesz przygotować plotkę, wystarczy byle informacja, której sprawdzenie będzie wymagało od graczy nieco wysiłku. Nie zdziw się, jak oleją osiemdziesiąt procent wyprodukowanych przez ciebie plotek, tak właśnie powinno być. Legendy to jednak twardszy orzech do zgryzienia i ich przygotowanie będzie wymagało już nieco wysiłku. Możesz również zastosować te, które twórcy porozrzucali dla nas po różnych podręcznikach. Myślę, czy by może nie kontynuować tematu legend w kolejnym odcinku o świecie, opowiedziałbym wtedy o konkretnych legendach ze świata Neuroshimy. Powiedziałbym o tym, do jakich konwencji pasują i jak wykorzystać je na sesji. Jeśli myślisz, że to dobry pomysł, zostaw lajka pod tym filmem, a najlepiej wspomnij o tym w komentarzu. Masz jakąś konkretną legendę, o której chciałbyś, żebym opowiedział? A może wymyśliłeś jakąś legendę do świata Neuroshimy i chciałbyś się nią podzielić? Jak najbardziej zapraszam do robienia tego w komentarzach. Zróbmy może tak. Jak któraś z legend w komentarzach uzyska dziesięć łapek w górę, pojawi się na którejś z sesji, które wrzucę na kanał. Tylko to musi być autorska legenda, oficjalne legendy będą się pojawiały. Jeśli zaś nie chcesz ominąć kolejnych materiałów o świecie, czy w ogóle o Neuroshimie, zasubskrybuj ten kanał. Na wszelki wypadek opowiedz też dzwoneczkowi historię o takich dzwoneczkach, co to nie powiadamiały subskrybentów o nowych filmach. Jeśli chcesz mieć ze mną częstszy kontakt, sprawdź mojego Facebooka, link w opisie. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, opowiedz o tych filmach swoim znajomym zainteresowanym R P G ami. Nie pozwólmy Neuroshimie stać się legendą. Do zobaczenia!